Zaczniemy dzisiaj od wejścia w wizję. Przeprowadzę Was przez to. Będzie nam potrzebne coś do pisania, żeby zapisać najważniejsze rzeczy, które będą się tam wydarzały, a później, jak już wyjdziemy z tej medytacji, to zapiszemy po prostu tą wizję. Dlatego jeżeli macie coś ładnego, też jakąś kartkę taką fajną, albo jakiś swój notesik czy zeszyt, no to jest odpowiedni moment, żeby go użyć. To, co jeszcze zanim przejdziemy do wizji, chcę Wam powiedzieć, to będzie taki fragment, w którym będzie moment przejścia przez drzwi. I jeżeli, ja tam wszystko też będę mówić, ale jeżeli będziesz tam czuć takie emocje zharmonizowane i takie, które Ci sprzyjają, to możesz już przez te drzwi przejść i się rozgościć w przestrzeni za drzwiami. Tutaj część osób pewnie będzie miało też tak, że pojawią się takie emocje, które nie będą do końca sprzyjające. Mogą to być jakieś emocje właśnie lęku, jakieś emocje takiego aż nadmiernego pobudzenia i wtedy jakby się nimi zajmiemy, zanim przejdziemy przez drzwi. Drugą rzeczą, tak, jak już będziecie zapisywać wizję, to zapiszcie ją proszę w czasie teraźniejszym, czyli jestem tu i tu, robię to i to. To takie dwie najważniejsze rzeczy. To zapraszam Cię do tego, żeby się wygodnie usadowić. Jeśli masz ochotę, możesz się również położyć. Fajnie by było, jakbyś w trakcie, jak leżysz, to stopy miała na ziemi, czyli lepiej z ugiętymi kolanami. Albo sobie usiąść po prostu. Możesz poczuć swoje ciało, czy potrzebuje jakiegoś ruchu, czy potrzebuje jakiegoś innego sposobu siedzenia, bardziej wygodnego dla Twojego ciała. Skontaktuj się z tym, co potrzebuje. A następnie przejdź uważnością, przejdź uwagą swojego umysłu do oddechu. Możesz podążać uwagą za wdechem i wydechem, odczuwając, jak unosi się Twoja klatka piersiowa, rozszerza przepona, a następnie jak opada. Poczuj teraz, że przenosisz się do bezpiecznej przestrzeni. Może to być jakieś miejsce w naturze, jakieś miejsce, które bardzo lubisz, albo po prostu przestrzeń wypełniona jasnym, wspierającym światłem.
Zauważ, że w tej przestrzeni znajdują się drzwi. Jeśli są zamknięte, to możesz je teraz otworzyć i zaglądnąć. Po drugiej stronie znajduje się moment, w którym zrealizowane są Twoje cele, intencje zmaterializowane. To taki moment, w którym czujesz się w pełni szczęśliwa i spełniona. Zanim przejdziesz przez te drzwi, skontaktuj się ze swoimi emocjami. Które z nich są najbardziej odczuwalne i jak przejawiają się one w ciele? Jeśli czujesz, że któraś z tych emocji, któryś z tych odczuć w ciele ci nie służy, osłabia cię w takiej formie, w jakiej przychodzi, lub jest tego za dużo, albo czujesz takie rozedrganie w tym miejscu, to spójrz na tę emocję, na to odczucie, jak na małe dziecko, które potrzebuje uwagi i opieki. W pierwszej kolejności nachyl się nad tym odczuciem i zapytaj, o co chodzi, co chce ci powiedzieć, co wypłakać, wykrzyczeć, wyszeptać. Jeśli czujesz potrzebę, możesz to zapisać. Kiedy już to zrobisz, to przytul to dziecko, które potrzebuje twojej uwagi.
Przytul je i powiedz, że zapraszasz je na ciekawą, miłą i w pełni bezpieczną przygodę, gdzie razem spędzicie czas. Następnie wyobraź sobie, że zamykasz swoje wewnętrzne oczy i otwierasz je po drugiej stronie drzwi. Jesteś w momencie urzeczywistniającym pragnienia Twojej duszy. Na ten moment zapomnij o wszelkich ograniczeniach, otwórz się na możliwości i pozwól swoim oczom widzieć, uszom słyszeć, a ciału czuć. Rozejrzyj się. Gdzie jesteś? Co cię otacza? Jakie dźwięki do ciebie dochodzą? Może czujesz jakieś zapachy, smaki, temperaturę? Jaka jest pogoda? Jeśli jesteś wewnątrz, to wyjrzyj przez okno. Jaka może być pora roku? W co jesteś ubrana? Jaka panuje atmosfera w miejscu, w którym jesteś? Co przykuwa Twoją uwagę? Co konkretnie robisz?
Czego robisz więcej, a czego robisz mniej niż w przeszłości? Czego nauczyłaś się w drodze do swojej wymarzonej wersji życia? Czym jesteś teraz mistrzynią? Z czego jesteś dumna? Co tu tak naprawdę jest ważne? Co czujesz, że się w tobie zmieniło? Co sobie mówisz, kiedy widzisz siebie w lustrze? Pozostań jeszcze przez chwilę w tej wizji, w tym miejscu, a jak będziesz gotowa, to zapisz to, co chcesz zapamiętać w czasie teraźniejszym. Dajcie znać, dziewczyny, te, które już skończyły, jak się czujecie. I drugie pytanie, czy przed wejściem przez drzwi spotkałyście jakieś emocje, które chciałyście utulić?
Było nieco niepokoju. Głównie radość i ekscytacja. Nie byłaś gotowa przejść przez drzwi. Możesz spróbować później jeszcze ten strach bardziej utulić. Jeżeli dalej tak będzie, to też możesz spróbować zerknąć i zobaczyć jak najwięcej, co tam jest po tej drugiej stronie. Utuliłaś obawę. Razem weszłyście, super. Cieszę się bardzo. Spokój, odpuszczenie, spotkałam lęk, że się nie uda. I jak ja to zrobię, czyli dwoje dzieci, które utuliłam. Jestem spokojna i spełniona, że tam jestem. Dziękuję. Okej, nie było obaw. Tak, każdy z nas zupełnie inaczej tutaj może reagować na to przejście przez drzwi. Dlaczego to jest takie ważne, żeby tą wizję robić? Ten pierwszy krok to jest uświadomienie sobie to, czego my chcemy i przywołanie emocji, które są obecne w momencie, kiedy to już jest zrealizowane. I to, co jest bardzo istotne, to jak najczęściej mieć kontakt z tymi emocjami i zwracać uwagę również na to, w jakich momentach waszego życia obecnego teraz te emocje są obecne, bo na pewno je macie. I zwracać uwagę na te momenty, że ja już to mam, teraz to pomnażam. Nie, że ja tego nie mam, ja do tego tęsknię, ja do tego dążę, tylko bardzo istotne w tym, żeby prawo przyciągania dla nas dobrze działało, na naszą korzyść, jest uświadomienie sobie, co ja z tej wizji, z tych emocji już mam teraz i skupiać się na tym, że ja już to mam. Dopełnienie tego procesu to jest, jak macie to zapisane, to czytać sobie swoją wizję codziennie przed spaniem albo codziennie rano, w jakimś momencie dnia. Lub możecie również pójść o krok dalej i nagrać sobie dla siebie tą wizję. Może to być w formie jestem tu i tu, robię to i to, albo jesteś tu i tu, robisz to i to, w zależności od tego, jak wolicie słuchać. I puszczać sobie to codziennie. Więc albo czytanie, albo słuchanie, w zależności od tego, jaka forma Wam bardziej pasuje. Co zrobić, jeżeli moje spełnienie jest uzależnione od innej osoby, relacji z inną osobą? To jak najszybciej sprawić, żeby Twoje spełnienie było uzależnione od Ciebie. Nie możemy przenosić odpowiedzialności na drugą osobę. Nie możemy oczekiwać od drugiej osoby, że się zmieni. To też jest tak, że w momencie, kiedy my przenosimy tą energię odpowiedzialności, nie tyle odpowiedzialności, co tą moc sprawczą na siebie, to też relacje zaczynają się zmieniać, ale często mamy podświadomie zakorzenione, że od drugiej osoby zależy to, czy ja mogę, od drugiej osoby zależy to, czy jestem szczęśliwa. Tutaj praca z podświadomością jest bardzo ważna, jeżeli borykasz się z tym oddawaniem odpowiedzialności za szczęście albo wpływu na twoje szczęście drugiej osobie.
Byłaś na plaży, no pewnie, jakby gdziekolwiek jesteś, jest dobrze. Jeżeli w danym momencie przeniosłaś się na plażę, to znaczy, że te emocje związane z plażą są dla Ciebie istotne i warto się z nimi łączyć. Tak, tu chodzi przede wszystkim o te emocje, które wtedy czułaś. Przenieś je na życie codzienne. Jeżeli na plaży czułaś się jak wolna i swobodnie, to idź do miejsca, jak najczęściej idź do miejsca teraz, w którym możesz się tak właśnie poczuć. I mów, już tak jest, już to mam, już taka jestem. Okej. To co? Czytamy lub słuchamy? Do zobaczenia. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj.